Kocham autobusy, zwłaszcza w okresie przedświątecznym. W tym czasie komunikacja miejska zamienia się w prawdziwe zoo. Zoo z biletami poniżej piątaka. Czasami, kiedy znudzi mi się zmienianie świata na lepsze, lubię sobie wsiąść do pierwszego lepszego autobusu jadącego w zupełnie losowym kierunku i obserwować. Siadam zawsze na tyle, tak żeby mieć jak najlepszy widok na wszystkie zwierzę, znaczy się pasażerów. Jeśli akurat nie ma miejsca, to symuluję atak padaczki i zawsze znajdzie się przynajmniej jeden frajer, który ustąpi mi swoje. Nie mam pojęcia, jak pozycja siedząca miałaby pomóc w przypadku prawdziwego ataku, ale za każdym razem udaję, że jego olbrzymie poświęcenie przynosi mi niesamowitą ulgę. To się nazywa zaradność. Kiedy już mam dogodne miejsce, zakładam nogę na nogę i z zapartym tchem czekam na rozwój wydarzeń. Zaraz ktoś z was wstanie i powie: jeżdżę M P K-ami od dwustu lat i nigdy nic ciekawego się w nich nie dzieje. Po pierwsze to zamknij ryj, a po drugie pewnie robisz to źle. Wymagań na udane widowisko nie jest wiele, ale wszystkie są równie ważne. Przede wszystkim najlepiej, jeśli jest to właśnie okres przedświąteczny, bo wtedy każdy się gdzieś śpieszy, każdy chce zdążyć na bożonarodzeniowe promocje w Biedrze albo innym Lidlu. Ewentualnie zaraz mu przepadnie rezerwacja na listy do M. Najlepiej wybrać do tego późne popołudnie. Wtedy mamy wręcz idealne kombo, a nasze szanse na rozrywkę najwyższych lotów oscylować będą wokół stu procent. Siedzę i czekam, serce bije mi mocno jak podczas walenia konia w Bazylice Jasnogórskiej. Ale wreszcie się zaczyna, jakiś dzieciak zaczyna ryczeć na cały autobus. Niepozorny początek, ale jako koneser ludzkiej psychiki wiem, że wystarczy tylko chwilę poczekać. Rozpaczliwy płacz, równie wymuszony co wkurwiający, rozbrzmiewa w zatłoczonym empeku niczym symfonia Beethovena. Mija minuta, dwie. Wreszcie jakaś Karyna pospolita z włosami przypominającymi szczotkę od mopa podnosi się z siedzenia i zaczyna drzeć mordę.
Niech ktoś uciszy tego dzieciaka, zwariować można!
Tak brzmią wypowiedziane donośnym głosem słowa. Zacieram ręce z zadowolenia, zaczyna się. Jeśli chodzi o tego typu sytuacje, zazwyczaj matka rozwydrzonego dzieciaka zupełnie ignoruje gówniarę i skupia się na wyłącznie uspokojeniu swojego pomiotu. Ale spotkałem się też z przypadkami, kiedy zestresowane rodzicielki z przepraszającymi minami zabierały wózki czy tam nosidełka i zrezygnowane wychodziły z autobusu z ciągnącym się za nimi smrodem porażki. To się nazywa poświęcenie dla dobra społeczeństwa, ale nie tym razem. Matula jest nieugięta i zaczyna dodatkowo zachęcać gówniaka do jeszcze głośniejszego płaczu. Na złość Karynce. Tymczasem lokalna mistrz szlaufów ogrodowych zaczyna rozumieć, że trafiła na godnego przeciwnika. Jej rozpaczliwe krzyki i wyzwiska, zarówno pod adresem matki, jak i jej ryszczącego dzieciaka, nie przynoszą żadnych rezultatów. Czy się podda? Nic z tych rzeczy.
Zaraz to się źle skończy!
Warczy. Chyba dla ciebie. Odpowiadam równocześnie z wąsatym Januszem stojącym obok mnie z choinką pod pachą. Z tym, że on to powiedział na głos.
Kołysząc biodrami jak baletnica, przepycha się przez tłum i podchodzi do Karyny, która najwyraźniej odgrywa ścieżkę audio ze swojego ulubionego pornola. Jęczy, rzuca się jak pojebana, aż w końcu Janusz, znudzony tym niezbyt interesującym widowiskiem, strzela jej plaskaczem po gębie. Zdziwiona i bezsilna wobec autorytetu wąsa, dziewczyna chcąc nie chcąc musi przyznać się do porażki. Dzieciak, jego matka, Janusz z taką przewagą liczebną oponentów nie miała szans. Zhańbiona i zła wysiada na następnym przystanku, przepychając się łokciami przez tłum ludzi blokujący drzwi. Gdy autobus rusza, Janusz pokazuje kciuk matce płaczącego dzieciaka, który uspokoił się natychmiast po wyjściu Karynki. Ona odpowiada nieśmiałym uśmiechem pełnym wdzięczności za wsparcie ją w tej trudnej batalii. Współpraca międzygatunkowa. Ocieram łzę. Jakie to piękne. Napełniam usta garścią mentosów wyciągniętych z kieszeni. Może nie powinienem szamać wszystkich od razu, ale zżera mnie ciekawość, co się jeszcze stanie i muszę czymś zająć usta, które boleśnie gryzą wargi z emocji. Wtedy dostrzegam parę. Mój ulubiony archetyp. Hipsterski okularnik z torbą na ramieniu i ona. Nowoczesna, brzydka i niezależna od gatunku męskiego. Jej fagas jest najwyraźniej wyjątkiem, bo klei się do niego jak do wypłaty ojca. Może to jej ojciec z wypłatą? Nie, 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 nie. Nagle zaczynają się całować, co mnie trochę uspokaja. Ojcowie z córkami są zdecydowanie bardziej nudni. Dopiero co wsiedli, więc dżentelmen po dżentelmeńsku proponuje swojej wybrance, żeby zajęła miejsce, a on kupi bilety w biletomacie dla ich obojga. Znaczy no strzelam, że tak powiedział, bo obok mnie stoi dwójka dzieciaków i pierdoli bez przerwy o nowym Call of Duty i poza nimi to nic nie słyszę. Przez chwilę myślę, czy nie kazać im zamknąć pist, ale stwierdzam, że nie chcę aż tak ingerować w ich środowisko naturalne. Zamiast tego wracam wzrokiem do pary. Dziewczyna posłusznie, jak na niezależną i brzydką kobietę przystało, spełnia polecenie brodatego dżentelmena z koszulką Lewisa i czapeczką Nike naciągniętą na włochate czoło. Ach, kryptogej. Łączę w głowie wątki zabawne. Dopiero wtedy uświadamiam sobie, co, w co ten biedak się wpakował. Po tej stronie autobusu siedzi pięć loszek, każda identycznie ubrana. Winter fashion. Czapeczka na promocji w H M-ie, kurteczka z House'a, bo akurat wyprzedaż mieli, szaliczek z Cropa, zwykłe przetarte dżinsy i brązowe kozaczki. Normalnie błąd Matrixa. Wtedy uświadamiam sobie, że kryptopedałek nie spojrzał, gdzie usiadła jego towarzyszka. Czy ją rozpozna w tym tłumie klonów? Po jego minie, gdy odwrócił się w moją stronę, poznałem, że wpada powoli w panikę. Trudno mu się dziwić, pięć lasek siedzących w jednym rządku, każda klepiąca w iPhone'a i ze słuchawkami w uszach. Nie mogąc się powstrzymać, zacząłem się szaleńczo śmiać, bo mimo, że podobnie jak ten biedak byłem dżentelmenem, to poza tym byłem też chujem. I Polaczkiem. E, dobra, powtarzam się.
Moja uwaga zostaje nagle odwrócona przez kanarów, którzy wsiedli właśnie do autobusu. Oczywiście cała ferajna wpada w panikę i zaczyna grzebać po kieszeniach i zanim ktokolwiek dokopie się do zadrukowanego papierka, wyciągam kartę doładowaną na pół roku i podaję młodemu kanarowi z dziewiczym wąsem i monobrwią. Chcę to mieć jak najszybciej za sobą i wrócić do swoich obserwacji. Jednak wtedy zaczyna się robić ciekawie. Jakaś siedemdziesięcioletnia desperatka próbuje uciec za plecami kanara. To samo w sobie jest dość zabawne, ale jeszcze śmieszniejszy jest fakt, że jej się to udaje. Nie doceniłem jednak percepcji żółtego ptaszka. Natychmiast rzuca się w pogoń za emerytowaną przestępczynią, która najwyraźniej nie zdawała sobie sprawy, że w jej wieku komunikację miejską ma całkowicie za darmo. Jednak nim kanar zdąża wyskoczyć z autobusu, drzwi gwałtownie się zamykają, przycinając go w połowie. Zaryczał coś groźnie pod nosem, ale w tym momencie autobus rusza. Wszyscy pasażerowie z powrotem wracają do tępego patrzenia się przed siebie i ściskania w rękach toreb ze świątecznymi zakupami. Krzyki kanara powoli nikną, aż w końcu tir jadący z naprzeciwka ucisza go na dobre. Przepołowione ciało upada przed drzwi, które wreszcie się zamykają. Druga połowa jest rozmazana na całej bocznej szybie obok siebie. Słyszę westchnięcie ulgi jakiejś kobiety. Pewnie nie miała biletu. Zgubiłem w tłumie zdezorientowanego lalusia z brodą, ale nic straconego. Zaraz mój wzrok przyciąga coś bardziej interesującego. Wypierdalaj pan z tym psem! Drze się dla odmiany jakiś sebiks. Obok stoi gruba kobieta z psem i podwójnym podbródkiem. Jedna z tych dwóch rzeczy ewidentnie martwi Sebastiana. Po chwili dowiaduje się, która, kiedy wyciąga z kieszeni kawałek zaostrzonego szkła, wyglądający zupełnie jak świąteczny szpic na choinkę i wbija psu w szyję. Właścicielka niewzruszona wyciąga ręce i zgrabnie jednym ruchem skręca kark psiemu antyfanowi. Ciało opada na podłogę, na następnym przystanku wypchnął je na ulicę. Gruba kobieta skraca smycz i przyciąga krwawiące truchło bliżej siebie. Kolejna łza wzruszenia spływa mi po policzku. Nie mija nawet chwila, nie mam czasu się nawet otrząsnąć po kolejnym akcie, a już zaczyna się kolejny, patrząc po rozpisce przystanków ostatni. Do środka autobusu wtacza się zarośnięty żebrak, sądząc po sposobie poruszania się, napierdolony w cztery dupy. Zaczyna chodzić po całym empeku i śmierdząc żebra o jakieś drobne na świąteczną wódeczkę. Po drodze poślizgnął się na psiej krwi, co można chyba uznać za pewną formę kąpieli. Wreszcie dociera do dolnej połowy ciała pechowego kanara, która wciąż leży na środku przejścia. Uradowany rzuca się do zwłoki, po chwili wyciąga z kieszeni nieboszczyka wypchany portfel. Przedsiębiorczość, to się ceni. Jednak wtedy odzywa się po raz kolejny Janusz z wąsem i znowu chce zepsuć komuś zabawę. Co robisz, śmieciu? Krzyczy groźnie, marszcząc wąsa. Pijaczek niespecjalnie się nim przejmuje, ale zaciekawiony odwraca się do Janusza z pytającym spojrzeniem.
Podzieliłbyś się może, co? Jebana cebulo! Tłumaczy mu moralista i w zamian dostaje tulipanem w łeb. Wtedy do akcji włącza się siedząca obok Grażyna, najwyraźniej żona Janusza, i staje w obronie męża, wbijając żebrakowi nożyczki do obcinania paznokci w oko. Wtedy przestaje nadążać za fabułą i za tym, kto jest po czyjej stronie, bo cały autobus rzuca się do walki. Nie byłem w stanie zaobserwować sporej części z jego pasażerów, stąd też nie wiem na przykład, czemu matka ryczącego dziecka rzuciła nim w stojącego obok biznesmena z teczką i czerwonym krawatem, ani dlaczego cicha na oko dziesięcioletnia dziewczynka młoteczkiem do rozbijania szyb w trakcie wypadku roztrzaskała czaszkę swojemu bratu. Przed oczami widzę tylko świąteczną czerwień, a w moich uszach brzmi Last Christmas, puszczone na słuchawkach i maksymalnej głośności. Zamykam oczy i całym ciałem chłonę pozytywną energię napływającą z każdej strony. Cały chaos zdaje się trwać wieki, a tak naprawdę wszystko kończy się w ciągu zaledwie paru minut. Na końcowym przystanku wysiadam tylko ja i kryptogej, który najwyraźniej wciąż szuka swojej towarzyszki. Patrzę na autobus zjeżdżający do zajezdni, cały wymalowany na czerwono. Było nawet ciekawiej niż się spodziewałem. Za tydzień trzeba będzie to powtórzyć, ale na razie skupmy się na rzeczach ważnych. Spojrzałem na zegarek. Za jakieś pół godziny byłem umówiony na świąteczne zakupy w centrum handlowym z rodzicami i siostrą. Ach, jak ja kocham świąteczną atmosferę. Prawie tak bardzo jak jazdę.